Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym filmie i dzisiaj chciałbym rozpakować kolejny produkt, jaki dostałem do przetestowania od firmy Samsung. Jest to tym razem tablet Samsung Galaxy Tab dziesięć jeden. Z przodu opakowania widać takie podglądowe, prezentacyjne zdjęcie tego właśnie oto tableta oraz pod spodem poniżej jest napis Samsung Galaxy Tab dziesięć jeden. Z tyłu opakowania mamy podane jego parametry. Jest to H S D P A dwadzieścia jeden megabitów, H S U P A pięć i siedemdziesiąt sześć setnych megabita, Edge G P R S czterozakresowy, wyświetlacz dotykowy o przekątnej dziesięć przecinek jeden cala i rozdzielczości W X G A, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli, procesor dwurdzeniowy taktowany zegarem jednego gigaherca, aparat fotograficzny trzy megapiksele plus kamera dwumegapikselowa do połączeń wideo, odtwarzacz wideo Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, bateria siedem tysięcy miliamperogodzin. Jest to oczywiście tablet pracujący na systemie Android, mający Wi-Fi w standardzie A B G I N oraz Bluetooth trzy zero. Tablet, który dostałem do przetestowania, nie jest wprawdzie w stu procentach nowy, ponieważ jest to sample testowy, czyli model, który krąży po różnych testerach i po prostu już był przez kogoś używany, ale jego stan powinien być praktycznie taki, jakbyśmy kupili nowy tablet i zawartość opakowania również. Mam nadzieję, że zestaw nie będzie jakiś wybrakowany. Tak więc przejdźmy do rozpakowania. Po otwarciu jakby tego wierzchu pudełka ukazuje się nam ten tablet dziesięciocalowy na całą szerokość opakowania, co wygląda naprawdę bardzo fajnie i widać, że wszystko jest estetycznie wykonane i ładnie zapakowane. Tak właśnie prezentuje się na pierwszy rzut oka Samsung Galaxy Tab dziesięć jeden. Tył mamy oczywiście wykonany z takiego, e, plastiku błyszczącego trochę, który bardzo się, widać, że będzie się palcował. Co prawda widać to pod światło, jest wykonany w kolorze białym tył, także po prostu tego palcowania raczej nie będzie widać, ale na przednim panelu na pewno to wszystko będzie widać. Tablet prezentuje się bardzo fajnie, ale na chwilkę odłożę go na bok i zobaczymy, co znajduje się jeszcze w opakowaniu.
Mamy tutaj króciutką instrukcję, akurat jest to warranty card. Tutaj jest dwuczęściowa właśnie taka ładowarka. To podłączamy do prądu i mamy wyjście U S B, do którego możemy włożyć właśnie ten kabelek. Jest to kabelek U S B, wprawdzie do komputera bardziej, ale możemy podłączyć go również właśnie jako ładowarkę. I to praktycznie tyle. W pudełku, jak sami widzicie, nic więcej nie ma, więc teraz to wszystko podkładam na boki i przedstawię Wam jeszcze pokrótce sam tablecik. Z przodu znajduje się właśnie ten dziesięciocalowy ekran o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. U góry mamy przycisk Power oraz tutaj jest regulacja głośności z tego co widzę, wejście na kartę SIM oraz wyjście jack trzy i pół milimetra. Po prawej stronie mamy jeden głośnik, po lewej stronie mamy drugi głośnik i u dołu znajduje się mikrofon oraz, y, port służący, służący po prostu do ładowania, przesyłania, y, plików i tak dalej. U góry znajduje się jeszcze kamera oraz tutaj, z tego co widzę, są czujniki światła zbliżeniowe i tak dalej. Więc to praktycznie byłoby na tyle w tym prostym filmiku. Tablet jest rozpakowany. Ja zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów i oczekiwania na recenzję tego tabletu, która będzie po prostu, gdy go troszkę przetestuję i wyrobię sobie jakby opinię po prostu o nim. Więc pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!